Cześć kochani, z tej strony doktor Anna. Witajcie w moim gabinecie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moją codzienną pielęgnację, codzienny taki naturalny makijaż bez użycia podkładu. A na sam koniec filmu ogłoszę konkurs, gdzie będzie do wygrania bardzo fajny kosmetyk. Także jeżeli interesuje Was taka tematyka, jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca i polajkujcie ten film, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do oglądania filmu. Jak widzicie, moja skóra na dzień dzisiejszy nie jest idealna. Mam tutaj troszeczkę zaczerwienień i zaraz Wam powiem, dlaczego to się wszystko stało. Tymczasem zaczniemy sobie moją pielęgnację. Znowu używam serum Intensive Bio Renew z linii Larens, ponieważ po tym serum moja skóra jest nieskazitelna, jest bez żadnej skazy. Widzę duże ujędrnienie, zmniejszenie zaczerwienień, zmniejszenie zmarszczek. Po prostu skóra po tym serum jest niesamowita. Używałam go całą ciążę, ale zużyłam jedno całe opakowanie i właśnie niedawno mi się skończyło. Przestałam go używać i zauważyłam dużą różnicę, że zaczęły mi się pojawiać jakieś przebarwienia, owal zaczął opadać, także bardzo Wam polecam to serum. Myślę, że na całą twarz z dekoltem 2-3 pompki wystarczą. To jest, zobaczcie, takie cieknące. To nie jest płynne, ale też to nie jest krem. Na szyję dołożę sobie jeszcze jedną pompkę. I to jest taki składnik aktywny naszej pielęgnacji, który zapewnia skórze ten koktajl składników odżywczych. I zaraz powiem Wam, co jest w tym serum dokładnie. Bioplacenta, czyli wyciągi roślinne. Biopeptide Complex to jest wyciąg ze skór rybich, ten kolagen rybi, o którym pewnie jeszcze kiedyś będę Wam mówiła. Fytodermina Lifting to też jest związek roślinny. Karagenian pochodzący z alg morskich. Kwas mlekowy, ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, kwas hialuronowy, olej jojoba, olej ryżowy, skwalan i palmitynian retinylu, który w skórze ulega przekształceniu w retinol, podstawową formą witaminy A. Odmładza, ujędnia, rozjaśnia, regeneruje naskórek, wzmacnia włókna kolagenowe, przywraca skórze sprężystość i to mogę powiedzieć, że działa. Kolejnym produktem, który nakładam, jest krem nawilżający. Ja używam teraz HydroBalance z Larens, jest to moje, nie wiem, czwarte, piąte opakowanie. Ten krem używam non-stop. Ostatnio wyjechałam na wieś i skończył mi się ten krem. Jak tego kremu nie stosuję, to zaczynają mi się robić zmiany na twarzy. A dlaczego ten krem jest taki dobry, już Wam czytam. Kwas hialuronowy też. Hydromanin, substancja nawilżająca, srebro koloidalne, czyli składnik przeciwbakteryjny i przeciwzapalny, który Działa kojąco, łagodząc wszelkie podrażnienia. Witaminę C niweluje zmarszczki, skwalan dostarczający substancji odżywczych głęboko nawilża, alantoina, pochodna mocznika intensywnie nawilża skórę. Taki w formie kremowej. Myślę, że dwa na całą buzię. Spokojnie. Tak dużo mówię Wam o tym, żeby nie zaniedbywać szyi, ale szczerze przyznam, że ostatnio sama ją zaniedbywałam, więc dzisiaj nad nią popracujemy. Ok, kolejnym produktem jest krem pod oczy. Aktualnie używam ten z Nacomi. Arganowy krem pod oczy. Nie jest może jakiś świetny, ale robi swoją robotę. Jest dla mnie troszeczkę jednak za rzadki. Zobaczcie. Ja lubię takie gęstsze kremy pod oczy. Smarujemy krem pod oczy w tę stronę. Moim ulubionym jest Clinique All About Eyes Rich i będę musiała się w niego zaopatrzyć. Próbowałam ostatnio jakieś nowości. No, zużyłam je, ale to nie jest to samo. Że teraz czuję, że moja skóra dostała taką fajną dawkę składników odżywczych, ale dla mnie to jest jeszcze za mało. Lubię zamknąć tą pielęgnację olejkiem. Co to znaczy? To znaczy, że teraz dostarczyliśmy nawilżenie i nałożymy na wierzch warstwę olejku, żeby zatrzymać tą wilgoć w skórze, żeby to nie wyparowało. I ja mam dwa olejki Wam do pokazania. To są moje aktualnie ulubione. Golden Oil z Larens i Sattva, to jest Face and Body Kwiat Lotosu. Nałożymy sobie najpierw kilka kropel tego. On jest bezbarwny. Pachnie po prostu obłędnie. I ja po prostu kilka kropelek najpierw nakładam i na tym olejku robimy sobie masaż. Czyli ruchy antygrawitacyjne. Takie ruchy, żeby zaznaczyć tą linię żuchwy i piąstkami zaznaczamy policzki, kości policzkowe. Myślę, po 6 takich ruchów jest ok. Jak widzicie, już jest zwiększone ukrwienie. Tutaj nasza skóra jest bardziej odżywiona, ukrwiona i dzięki temu regeneruje się szybciej i owal się unosi. Jeżeli wychodzę na dwór, jest ostre słońce, dodatkowo używam sobie Golden, to jest naturalna ochrona SPF, ponieważ zawiera olej marchewkowy, jojoba i ryżowy i z pszenicy, z kiełków pszenicy. I to są naturalne filtry UV. Olejek marchewkowy to jest około 35 nawet, do 40. Tutaj jest dosyć duże stężenie olejku marchewkowego, to jest taki kolor.
Więc trzeba uważać z białymi ubraniami. Ja myślę, że jedna pompka to jest optymalnie. On nadaje naszej skórze taki delikatny koloryt. No i na koniec nie zapominamy o ustach. Już Wam pokazywałam to kiedyś. To jest pomadka do ust Botame. Miałam też peeling, już się zużył, bo był bardzo dobry. I ta pomadka jest świetna, także nakładam ją teraz. Do momentu, kiedy skończę makijaż, to się wchłonie. Ja zwykle na tym etapie nie nakładam makijażu, ponieważ widzicie, że to się wszystko świeci. Jeszcze skóra jest zaczerwieniona, musi chwilę odpocząć. Jak wysuszę włosy, ułożę, to wrócę do Was, zrobimy sobie taki szybki, codzienny make-up. Jeżeli miałybyście wybrać tylko jeden produkt z mojej pielęgnacji, zasugerowałabym, żeby było to serum Bio Renew. Ono jest naprawdę napakowane w super składniki. Jeżeli macie ograniczony portfel, to sugeruję pójść w ten krem. On kosztuje 100 zł. To serum kosztuje 220 zł, także jest troszeczkę droższe. Linki do tych produktów będziecie mieć w opisie filmu. Słuchajcie kochani, nie udało mi się wczoraj nagrać tego filmu z makijażem, bo ważne, dzisiaj idę do pracy na popołudnie i mam dosłownie 10 minut na zrobienie make-upu, więc stwierdziłam, że to będzie idealny sposób, żeby pokazać Wam, jak ja się tak naprawdę maluję na co dzień, bo to jest bardzo szybki makijaż i bardzo prosty, więc jak widzicie, już moja skóra się uspokoiła, ale nadal na wierzchu jest ten olejek. I ja to wykorzystuję właśnie po to, żeby lepiej rozprowadzić korektor. Tutaj coś jeszcze mi zostało, ale już po tym, nie wiem, czy to widać, po tym jak wczoraj nałożyłam to serum z tym kremem, to zobaczcie, że to już wszystko zniknęło. Te kremy są niesamowite, ale tutaj coś mam jeszcze, więc ja nakładam korektor tylko i wyłącznie na te miejsca, gdzie mam jakieś zaczerwienienia, tak? Dobra, nie mam czasu. I teraz może zrobię sobie szybko oko najpierw, zanim jeszcze to się jeszcze tak wchłonie. Mam taką paletkę z Wibo, słuchajcie, kupiłam ją za jakieś 20-30 zł. Jest niesamowita, robią ją wszystko. Najpierw tym bronzerem sobie trochę zaznaczę oko. Tak wycieniuję. I tym rozświetlaczem środkowym zrobię sobie cień. Normalnie użyłabym też bazę, ale dzisiaj nie mam naprawdę już na to czasu.
Mam taki pędzelek z Sephory i mam też taki zestaw do brwi. Tutaj też jest w tym pędzelek i ja zwykle sobie którymś te dwa sobie mieszam i zrobię sobie dolną powiekę. O, no powiem Wam, że mocny make-up jak na zwykły dzień w pracy. Ok, nie używam żadnego podkładu, tylko delikatnie przypudruję. Tu mam taki puder Golden Rose mineralny. I troszkę matującego tego z Maybelline. Tylko tutaj na te miejsca takie. Troszkę brwi mogę też podmalować. Ok. I pokażę Wam teraz, jak modeluję buzię tą paletką, bo to też mnie pytałyście. Także najpierw biorę bronzer, mam taki fajny pędzel z Hebe, on jest do bronzera. Tutaj sobie nakładam, otrzepuję i z jednej, i z drugiej. Ok, muszę do tego lusterko użyć. Także od tej strony tutaj i koniec. Tutaj mam akurat ten pryszczyk, więc pokażę Wam, jak to na koniec zatuszować. Bo akurat ten bronzer przykleił się do tego korektora. Więc biorę trochę pudru.
O. Teraz biorę taki pędzelek Real Techniques, nakładam sobie troszeczkę różu, takim ruchem. I tym samym pędzelkiem tylko biorę go w ten sposób. No, szczyty kości policzkowej trochę rozświetlacz na nosek. I finito. Na usta nałożymy sobie dzisiaj, słuchajcie, taką mam fancy pomadkę z Diora. Czuję się taka piękna. Oczywiście patrzę, że zapomniałam o tuszu do rzęs i mam dwa tusze do rzęs. Mam taki podwójny biało-czerwony, kiedyś wam go pokażę, ale dzisiaj mi się bardzo spieszy, to używam taki zwykły. Tamten jest lepszy, ale nie mam już czasu. Bo Hania już płacze. I gotowe. Ok, kochani, ja już jestem po pracy, także teraz ogłosimy konkurs. Słuchajcie, do wygrania będzie to oto serum Face Hair and Body Spray z kompleksem peptydowym, idealna na lato, na upały. Także zapraszam Was do konkursu. Musicie zasubskrybować mój kanał, napisać na dole komentarz, jaki macie typ skóry, jaki kosmetyk najchętniej używacie na co dzień oraz zaobserwować mój profil na Instagramie. Wtedy ze wszystkich komentarzy na dole wybiorę jedną osobę, która wygra ten oto spray wart 99 zł. Zapraszam Was do zabawy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!